Masz dość wiecznego wyboru, masa czy redukcja? Zawsze mówi się, że musisz skupić się na jednym, ale co jeśli powiem Ci, że możesz robić obie rzeczy jednocześnie? Brzmi to dość nierealnie, prawda? Ale uwierz mi, to możliwe i dziś pokażę Ci, jak to osiągnąć. Możesz budować mięśnie, a jednocześnie spalać tłuszcz, nie musząc rezygnować z żadnej z tych rzeczy. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy to w ogóle możliwe, to masz rację. Może to być trudne do uwierzenia, ale dziś pokażę Ci, jak to zrobić, jak odpowiednio zbalansować dietę, trening i kalorie, żebyś mógł osiągnąć swoje cele. Chcesz wiedzieć, jak to zrobić? Już śpieszę z odpowiedzią. Rekompozycja to proces, który pozwala na budowę mięśni i spalanie tłuszczu jednocześnie. Brzmi to jak science fiction, prawda? W końcu, żeby zbudować mięśnie, musisz być na nadwyżce kalorycznej, a żeby spalać tłuszcz, musisz być w odpowiednim deficycie kalorycznym. Jak więc to w ogóle możliwe? W teorii wszystko się wyklucza. Nadwyżka kaloryczna prowadzi do przyrostu masy, w tym tłuszczu, a deficyt sprawia, że tracisz tłuszcz, w tym mięśnie. Jednak ciało nie działa jak kalkulator, ma swoją elastyczność i potrafi dostosować się do nowych warunków. A to klucz do zrozumienia, czy rekompozycja jest możliwa. Właściwie to organizm potrafi wykorzystać różne mechanizmy adaptacyjne, które pozwalają na równoczesny wzrost mięśni i spalanie tłuszczu. Oczywiście nie będzie to tak szybkie jak klasyczna masa czy redukcja, ale jest to realne, zwłaszcza w przypadku osób, które dopiero zaczynają treningi lub tych, które wracają po przerwie. Ciała tych osób reagują o wiele szybciej na bodźce treningowe, dzięki czemu mogą budować mięśnie, nawet gdy są w lekkim deficycie kalorycznym. Dlatego rekompozycja to nie mit, to proces, który działa, ale nie dla każdego. Jeśli dopiero zaczynasz treningi, wracasz po przerwie lub masz wyższy poziom tkanki tłuszczowej, to może działać na twoją korzyść. Twoje ciało reaguje na te zmiany szybciej niż myślisz. Ale pamiętaj, to wszystko zależy od twojego doświadczenia, poziomu zaawansowania i sytuacji, w której się znajdujesz. Warto wiedzieć, w jakich warunkach rekompozycja jest najbardziej skuteczna. Początkujący, efekt nowicjusza. Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z treningiem, to twoje ciało jest jak gąbka, która chłonie wszystkie bodźce. Organizm nie ma jeszcze zbyt wielu adaptacji, więc reaguje bardzo szybko na treningi. Nawet jeśli jesteś w lekkim deficycie kalorycznym, twoje ciało może efektywnie budować mięśnie. To dlatego początkujący często zauważają szybki przyrost siły i masy mięśniowej już w pierwszych tygodniach treningów, mimo że ich kalorie są niższe niż na masie. Właśnie to nazywamy efektem nowicjusza. Twoje ciało reaguje na nowy bodziec intensywnie i efektywnie. Osoby wracające po przerwie. Pamięć mięśniowa.
Jeśli wracasz do treningów po długiej przerwie, to masz coś, czego nie ma zupełnie początkujący – pamięć mięśniową. Pamięć mięśniowa to mechanizm, dzięki któremu twoje ciało szybko odbudowuje utraconą masę mięśniową, nawet jeśli wracasz do treningów po długim czasie. Nawet jeśli przez dłuższy okres nie trenowałeś, twoje mięśnie pamiętają wcześniejsze adaptacje, co pozwala na szybszy powrót do formy. Dzięki temu twój organizm potrafi wykorzystać tłuszcz jako paliwo do budowy mięśni, co sprawia, że rekompozycja jest dla ciebie bardzo realną opcją. Osoby z wysokim poziomem tłuszczu. Tłuszcz jako źródło energii. Często zapominamy, że tłuszcz w organizmie może być bardzo cennym źródłem energii. Dla osób, które mają wyższy poziom tkanki tłuszczowej, organizm może wykorzystać ten nadmiar tłuszczu jako paliwo do budowy nowych mięśni. Co więcej, wyższy poziom tłuszczu może oznaczać, że twoje ciało jest w stanie przetwarzać kalorie bardziej efektywnie, co sprzyja zarówno spalaniu tłuszczu, jak i budowaniu masy mięśniowej. Choć proces ten może być wolniejszy, jest całkowicie możliwy, zwłaszcza w przypadku osób, które zaczynają treningi lub wracają po przerwie. Dla tych grup rekompozycja ma sens, ale to nie znaczy, że każdy może wprowadzić ją w życie. Czy jesteś w jednej z tych grup? Czy twoje ciało może skorzystać z tej strategii? Sprawdź, czy spełniasz warunki, które sprzyjają rekompozycji. Odpowiednie makro, białko to klucz. Podstawą skutecznej rekompozycji jest odpowiednia ilość białka. Białko to najważniejszy makroskładnik, który wspiera budowę mięśni, regenerację i zapobiega ich utracie. Aby zbudować mięśnie w deficycie kalorycznym, musisz dostarczać organizmowi wystarczającą ilość białka. Zalecana ilość to 2 do 2,5 grama na kilogram masy ciała. Dla osoby ważącej 70 kg będzie to 140 do 175 gramów białka dziennie. Zrób to przez cały dzień, rozkładając białko na 3 do 5 posiłków, aby organizm miał stały dostęp do materiału budulcowego dla mięśni. W przypadku rekompozycji wysoka podaż białka to podstawa. Trening siłowy, progresywne przeciążenie. Aby budować mięśnie, musisz zmuszać swoje ciało do adaptacji. To oznacza, że nie wystarczy trenować. Musisz regularnie zwiększać obciążenie, intensywność, liczbę serii czy powtórzeń. To tak zwane progresywne przeciążenie. Możesz zacząć od lżejszych obciążeń, ale z czasem musisz stopniowo zwiększać ciężar, aby zmuszać mięśnie do dalszego rozwoju. Pamiętaj, że nie tylko ciężar jest istotny. Progresja może również dotyczyć liczby powtórzeń czy zmiany tempa ćwiczeń, które zwiększają intensywność. Deficyt kaloryczny, ale nie agresywny. Powolna redukcja. Rekompozycja wymaga cierpliwości, a to oznacza, że nie możesz robić zbyt dużego deficytu kalorycznego. Zbyt duży spadek kalorii spowoduje, że organizm zacznie wykorzystywać białko i mięśnie jako źródło energii, a to uniemożliwi efektywną budowę mięśni.
Dlatego stawiaj na powolną redukcję, około 200-300 kalorii mniej niż Twoje dzienne zapotrzebowanie. Taki deficyt pozwoli Ci spalać tłuszcz, nie rezygnując z budowy masy mięśniowej. Warto monitorować kalorie z jedzenia, ale rób to z głową, nie ograniczaj ich drastycznie. Monitorowanie progresu. Skup się na sylwetce, nie na wadze. Waga na pewno nie będzie najlepszym wskaźnikiem sukcesu. Na początku procesu możesz zauważyć, że Twoja waga stoi w miejscu lub nawet rośnie. To dlatego, że mięśnie ważą więcej niż tłuszcz. Skup się na zmianach w swojej sylwetce, a nie tylko na liczbach na wadze. Możesz robić regularne zdjęcia, aby lepiej oceniać, jak zmienia się Twoje ciało. Mierz obwody, szczególnie w talii, biodrach, ramionach czy udach. To także świetny sposób, by zobaczyć, że redukujesz tłuszcz, a budujesz mięśnie. Najważniejsze w rekompozycji to konsekwencja. Daj swojemu ciału czas na adaptację. Efekty będą stopniowe, ale jeśli trzymasz się tej strategii, na pewno zobaczysz zmiany w wyglądzie swojej sylwetki. Czy warto robić rekompozycję, czy lepiej skupić się na masie lub redukcji osobno? Wielu z Was zadaje sobie to pytanie, zwłaszcza na początku swojej przygody z treningiem siłowym. Czy lepiej skupić się na jednej rzeczy na raz, budować masę, a potem redukować? Czy może warto próbować łączyć obie rzeczy i robić to równocześnie? W tym punkcie rozważymy zalety i wady rekompozycji oraz inne podejścia do budowania sylwetki. Plusy rekompozycji. Unikniesz efektu zalania na masie. Jednym z głównych problemów przy tradycyjnej masie to efekt zalania, czyli przyrostu tłuszczu, który zdarza się, gdy jesteś na nadwyżce kalorycznej. W przypadku rekompozycji masz większą kontrolę nad swoją sylwetką, bo unikniesz nadmiernego gromadzenia tłuszczu. To szczególnie istotne, jeśli zależy Ci na tym, by nie wyglądać na zalanego po zakończeniu masy. Ciągły progres bez konieczności wycinania się. Rekompozycja pozwala na ciągły rozwój, nie musisz czekać na koniec masy, by później przejść do redukcji. Dzięki temu przez cały rok masz możliwość budowania mięśni i równocześnie redukowania tłuszczu, co pozwala na utrzymanie ładnej, zdefiniowanej sylwetki bez długotrwałych faz intensywnej diety. Właśnie dlatego rekompozycja może być dobrym rozwiązaniem, gdy zależy Ci na długoterminowym efekcie, który daje wrażenie pracy nad sobą przez cały czas. Minusy rekompozycji. Wolniejsze efekty niż klasyczna masa redukcja. To jedna z głównych wad tego podejścia. Efekty są wolniejsze niż przy tradycyjnym podejściu, czyli najpierw robieniu masy, a później redukcji. Ponieważ jednocześnie starasz się budować mięśnie i spalać tłuszcz, proces nie jest tak intensywny jak przy skupieniu się na jednym celu. Jeśli zależy Ci na szybkich efektach, musisz liczyć się z tym, że może to potrwać dłużej.
Trudniejsze do utrzymania u zaawansowanych, praktycznie niemożliwe. U osób zaawansowanych, które mają już spore doświadczenie i dojrzałą masę mięśniową, rekompozycja może okazać się mało efektywna. Organizm zaawansowany wymaga dużych bodźców i bardzo precyzyjnych strategii, żeby stymulować dalszy rozwój. W tym przypadku skupienie się na jednej rzeczy, masie lub redukcji, będzie skuteczniejsze. To dlatego większość zaawansowanych kulturystów czy sportowców wybiera, czy będą teraz budować masę, czy redukować tłuszcz, zamiast starać się robić obie rzeczy równocześnie. Więc co wybrać? Jeśli chcesz szybciej zobaczyć efekty, to klasyczne podejście masa lub redukcja osobno będzie najlepszym rozwiązaniem. Możesz skupić się najpierw na zbudowaniu masy, a potem przejść na redukcję. Dzięki temu będziesz miał wyraźniejszy, szybszy efekt na każdym z etapów. A co jeśli zależy Ci na wyglądzie przez cały rok? Jeśli Twoim celem jest utrzymanie ładnej sylwetki przez cały rok bez dużych okresów wycinania się, rekompozycja może być dla Ciebie dobrym rozwiązaniem, szczególnie na początkowym etapie. Pozwala Ci to stopniowo budować mięśnie i redukować tłuszcz, zachowując estetyczny wygląd bez konieczności długich okresów drastycznych diet. Podsumowując, rekompozycja to świetna opcja, jeśli jesteś początkującym lub chcesz dbać o sylwetkę przez cały rok. Jeśli chcesz przyspieszyć efekty, wybierz klasyczne podejście, masa lub redukcja osobno. Czy warto robić rekompozycję? To zależy od Twoich celów i doświadczenia. Jeśli chcesz budować mięśnie i spalać tłuszcz, musisz mieć odpowiednią strategię. Pamiętaj, białko, trening siłowy, umiarkowany deficyt i monitorowanie postępów to kluczowe elementy sukcesu. Ja osobiście polecam robić masę albo redukcję osobno, bo to daje szybsze efekty, ale wybór zostawiam Wam. Jeśli chcesz szybciej zobaczyć postępy, lepiej skupić się na jednej rzeczy w danym czasie. Daj znać w komentarzu, czy próbowałeś rekompozycji, jakie miałeś efekty albo jakie pytania masz na ten temat. Chętnie odpowiem na wszystkie Wasze wątpliwości i podzielę się swoimi spostrzeżeniami. Jeśli materiał Ci się podobał, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie umkną Ci kolejne materiały. Klikając dzwoneczek zyskasz pewność, że powiadomienia o nowych filmach trafią wprost do Ciebie. Dla tych, którzy trafili na mój kanał po raz pierwszy, zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków. Znajdziecie tam mnóstwo przydatnych wskazówek, które pomogą Wam w drodze do wymarzonej sylwetki. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.